O robaki, oczywiście o zdrowie pytam. Ja mam na imię Mariusz i razem z Agnieszką prowadzę projekt Odmładzania na surowo, aby podzielić się z Tobą naszą wiedzą, którą zdobyliśmy w drodze do zdrowia. Dzisiaj troszeczkę więcej na temat pasożytów, ponieważ w moje dziewięćdziesiąt dni, w tym projekcie, który prowadzimy z prawie dwudziestoma pięcioma tysiącami osób, w przyszłym tygodniu będziemy oczyszczać nasze ciało z pasożytów. To, co będzie ważne, to zrozumieć, czy pasożyty są dla nas groźne, czyli zrozumieć zagrożenia, które są z tym związane, czy trzeba coś z nimi zrobić, ale też bardzo ważnym elementem będzie to, że każde pasożyty mają inny sposób. Nie ma jedynego uniwersalnego sposobu na pasożyty poza niekarmieniem ich albo niespożywaniem. Pokażę Ci dwa filmiki bardzo króciutkie, żeby pokazać Ci, jak to wygląda, ale przede wszystkim zastanowimy się, co to jest pasożyt. Przede wszystkim, co to jest pasożyt? To jest organizm roślinny lub zwierzęcy rozwijający się na innym organizmie, tak? Żywicielu, nosicielu, tak możemy to nazwać, lub wewnątrz jego ciała. Czyli pasożyt potrzebuje nosiciela. Czy to będzie drzewo, czy to będzie jakaś roślinka, czy to będzie nasze ciało, czy to będzie ciało innego zwierzęcia. Pasożyt potrzebuje kogoś, kto będzie nosił go, kto będzie go wykarmiał i który be-, kto będzie o niego dbał. I teraz co zaliczamy do pasożytów? Zalicza się również wirusy, chociaż to nie jest żywią-, ży-, żywa materia, jest to materiał genetyczny, w zasadzie zapis genetyczny, ale też można go potraktować jako, jako pasożyta, bo bez nosiciela wirusy nie przemnażają się. Okay? Pomimo tego, że są nieżywą materią i nie można ich zabić, nie można przeprowadzić kuracji, e, antypasożytniczej na wirusy, ale same w sobie wirusy nie mają możliwości przemnażania się, muszą znaleźć jakiegoś nosiciela. Bakterie. Bakterie również potrzebują nosiciela. My jesteśmy pięknym nosicielem dla bakterii. E, niektóre rośliny. Znamy rośliny, tak? Piękne drzewa rosną, pojawiają się pasożyty na tych drzewach. Pierwotniaki, jak również bezkręgowce, potrzebują kogoś, czegoś do tego, żeby przenieść je przez całe życie. Ale mamy też robaki. Mamy też robaki pasożytnicze, które są dużo większym zagrożeniem dla zdrowia, a nawet i życia. Zwłaszcza dla bydła hodowlanego, zwłaszcza dla zwierząt, które niestety hoduje się na y, jedzenie. Jeśli mamy jakieś silne y, y, zatoksycznienie pasożytami, robakami, y, to niestety bydło może padać, zwierzęta mogą padać, ale zagrożenie dla zdrowia i życia tylko niektórych pasożytów. Żebyśmy dobrze zrozumieli, pasożyt nie chce zniszczyć, zniszczyć swojego nosiciela. To jest bardzo ważna podstawa. Pasożyt bez nosiciela nie będzie żył.
Pasożyt może wykorzystywać do granic wytrzymałości swojego nosiciela. Jeśli nosiciel jest słaby, jeśli organizm jego jest osłabiony, jeśli brakuje mu składników odżywczych, to nosiciel może bardzo mocno chorować, a w ekstremalnych przypadkach może nawet stracić życie. Natomiast jeśli pomyślisz o tym logicznie, pasożyt nie chce zabić swojego nosiciela. Pasożyt chce żyć. Dlatego można by było powiedzieć, czy to jest groźne? Na pewno jest groźne, na pewno jest groźne dla zdrowia, ale pasożyt będzie robił wszystko, żeby nosiciel przeżył. Bo na przykład taki tasiemiec, który rośnie nawet do dziewięciu metrów, przez cały układ pokarmowy może się rozwijać w naszym organizmie, może żyć nawet dwadzieścia lat. Czyli jeśli żyje taki tasiemiec, to on chce cały czas jeść, on cały czas chce dostawać jedzenie. Po co ma zabijać swojego nosiciela? Natomiast może wykonywać, może robić różne objawy, które niestety mogą być bardzo nieprzyjemne, bardzo złe i dlatego warto się zastanowić nad tym, czy można coś z nimi zrobić. Bardzo częsty objaw, bardzo częsty objaw to jest krew w kale. Pojawia się krew w kale, możesz zobaczyć w kierunku pasożytów. Oczywiście krew w kale to mogą być też polipy, to może być jakieś owrzodzenie i tak dalej. Natomiast w przypadku pasożytów również krew w kale. Swędzenie odbytu. Bardzo często u dzieci, tak? Owsiki to jest jeden z pasożytów, który bardzo często rozwija się u dzieci, ale nie tylko, tak samo i u dorosłych. Wrażenie rozdęcia, czyli czujesz tak jakby niby nic nie zjadłeś, niby coś tam, a takie po prostu rozdęcie, tak jakby brzuch miało rozerwać. Tam jest możliwość, że znajdują się pasożyty. Ból brzucha ogólnie, w różnych częściach, głównie dolna część brzucha, ból, bo tam co, cały czas coś żyje, coś cały czas się obraca, zjada, przewraca, podgryza i tak dalej. Sporo problemów trawiennych. Co z czym się, z czym to się wiąże później? Z osłabieniem i zmęczeniem, bo tam się wszystko y, dzieje. Oczywiście nie tylko w układzie pokarmowym, bo możemy mieć pasożyty wszędzie na całym ciele. Mogą być na plecach, mogą być na skórze, mogą żyć pod skórą, mogą nawet żyć w niektórych naszych organach czy blisko organów. Natomiast osłabienie i zmęczenie, no bo wiadomo, pasożyt wyciska z, te, z nosiciela te, te soki ży- życia, ściska, wyciska, chce za wszelką cenę żyć dalej, no i osłabia i powoduje zmęczenie. Problemy z zatokami, również i kichanie. Niektóre pasożyty będą powodować, że ciągle masz zapalenie zatok, ale, zatok, ale też kichanie, ciągłe kichanie. Następne ciąg, ciągnie do programów, do, do programów, do pokarmów mlecznych. Pasożyty uwielbiają pokarmy mleczne. Wszelkie pokarmy mleczne pochodzenia mlecznego. Jeśli chcesz je dokarmiać, pij mleko na spokojnie, także będziesz miał stado piękne, rozwinięte. Zmienne nastroje. Waha ci się nastrój cały czas, to też może być przez pasożyty. Problemy skórne, różnego rodzaju zaczerwienienia, egzema, wiele problemów skórnych, zwłaszcza przez te pasożyty, które żyją tuż pod skórą, tuż na skórze, których możemy na przykład nie widzieć. Pragnienie głodu na złe pokarmy.
Jest taka naprawdę bardzo silna teoria, która twierdzi, że pasożyty uwielbiają złe pokarmy. Czyli uwielbiają, jak karmimy je przetworzonym jedzeniem, dużą ilością węglowodanów, w połączeniu z białkiem, kiedy to wszystko jest tłuste, kiedy to wszystko jest upieczone, usmażone na takim po prostu głębokim oleju, kiedy to oblewa się po prostu tłuszczem i po prostu jak to jesz, to yy, ale w środku pasożyty to wtedy jupapa, jupapa, mamy w końcu coś do jedzenia. Czyli mamy pragnienie głodu na złe pokarmy. Niedowaga. Wiele osób ma niedowagę ze względu na pasożyty, ponieważ pasożyty tak opanowały ich ciało, że nie są w stanie przyswajać pokarmów i pasożyty wykorzystują to, co wrzucasz do swojego układu pokarmowego i możesz mieć też z tego tytułu niedowagę albo nadwagę. Niektórzy nawet pół kilo, nawet do kilograma mogą pasożytów w swoim ciele nosić, które potrzebują jeść, które będą gromadzić jedzenie wokół siebie, no będzie cię ciągnąć do złych pokarmów, do pokarmów mlecznych, które w naturze będą cię tyczyć. A jak to wygląda, to zobacz, jak to się rozwija, jak one wyglądają.
We are in Costco right now,
Tutaj mamy pasożyty, które były znalezione na półce w e, łososiu, tak?
and look at
Oh, the worm.
look at that guy.
No zobacz, jaki robaczek sobie tutaj łazi.
He's happy as hell, just cruising around in there.
I ktoś go sobie wrzuci do brzuszka
Wow.
Yep.
zaraz.
Because they come, they have these things in them, huh?
Zrobi sobie sushi i robaczek będzie sobie żył w środku i będzie potrzebował jedzonka.
Maybe they'll give me a discount on that one.
Huh.
That's what I'm talking about, though. They're they're loaded with those parasites.
Czyli tutaj mamy robaczki jedne,
I don't know what
Hell no.
a teraz pokażę Ci jeszcze
they are.
Those are dudes, no?
inny robaczek.
Right here. Fresh coho salmon. It must be it must be fresh.
Hmm, they ain't so fresh.
Hell yeah. I mean, if it's got a live worm in there, shit. When you go when you go for tequila, that shit's dead.
Jeszcze chwileczkę, poczekaj, jeszcze jedne robaczki Ci pokażę, tylko gdzieś tutaj mam filmik jakąś... O, tutaj mamy.
Does have a worm. It's right there. If you can see it.
Widziałeś na pewno takie przebarwienia na rybie.
See that?
Myślałeś sobie, że to jest naturalne. No wiesz, w jaki sposób to jest naturalne.
That is still alive. Um,
Jeśli lubisz takie robaczki zjadać, obciach, no to smacznego.
if you're scared of eating these fish, then don't. But um, to be honest, um, that's harmless, um, you know.
Sushi przede wszystkim tutaj. I takie roba, roba, robacz, robaczki takie sobie po prostu spożywamy.
So I guess the question is, now that you have seen this, you know, is it still safe to eat these fish?
Ok? Czyli mamy robaczki. Już mniej więcej wiesz, jak to wygląda.
Well, yeah.
Takie robaki dostają się do Twojego układu pokarmowego i najwięcej problemów z pasożytami mają osoby jedzące mięso.
Jedzące mięso, oczywiście w formie surowej, no to w ogóle ich nie zabijesz, one pięknie przedostaną się przez żołądek, w żołądku nie damy rady ich zabić, bo na pewno kwas żołądkowy jest kiepski, czyli bardzo wysokie P H, kiepski żołąd-, kwas żołądkowy, one przepięknie dostaną się do układu pokarmowego i tam będą czekać na to, jak wrzucisz im coś niedobrego do jedzenia albo jakiegoś węglowodanu i tak dalej. Oblicza się, że około, uwaga, jednego miliarda ludzi, jeden miliard ludzi na świecie nosi w sobie pasożyty, czyli co siódma osoba nosi pasożyty. Pasożyty, które właśnie, co z nimi zrobić? Czy coś z nimi robić i co, jeśli trzeba z nimi robić? Przede wszystkim, jeśli chcesz się pozbyć pasożytów, to pierwszy, najlepszy, najfajniejszy sposób, który przebija jakiekolwiek inne sposoby, to odżywiam zdrową florę bakteryjną, a zła sobie pójdzie. Czyli jeśli masz robale, jak przestaniesz je karmić, to one powiedzą, nie, taki nosiciel, w nosie go mam, idę sobie stąd. I po prostu wpadnie do toalety razem z twoją kupką. Po prostu nie będziesz karmić, nagle może się okazać, że pasożyty przestają istnieć. Jeśli będziesz jeść dużo kapusty kiszonej, jeśli będziesz jeść dużo kiszonek, jeśli będziesz jeść warzywa i owoce, jeśli będziesz pić soki, to pasożyty pójdą sobie w siną dal. To jest pierwszy, najważniejszy, nie do pobicia sposób, dlatego polecam go jako pierwszy. Drugi to będzie piołun. Kolejność nie jest taka, yy, yy, powiedzmy, yy, była specjalnie wybrana pod kątem tego, jak silne są te sposoby na oczyszczanie. I piołun jest na drugim miejscu. Piołun, zioło, zioło gorsz, gorzkie jak po prostu jak, jak popiół, jak piołun. E, e, nie wiem, chyba on jest w Polsce zakazany do zbierania, ale co tam, co tam? Można robić nalewki, mikstury, herbatki i część pasożytów nie lubi strasznie piołunu. Takie rzeczy można sobie przygotowywać. Trzeba poznać piołun, trzeba poznać sposoby. Tych sposobów nie będę tutaj omawiał. Na trzecim miejscu, znana pewnie wielu Polakom, nalewka z zielonego orzecha włoskiego. Nalewka z zielonego orzecha włoskiego, bo w Polsce zielony, niedojrzały orzech, zbiera się go na przełomie czerwca, lipca, przygotowuje się nalewkę. Też nie będę tego omawiał dzisiaj specjalnie. Natomiast taką nalewkę możesz wszędzie znaleźć na internecie. Możesz sobie przygotować. Część z robali nie lubi takiej nalewki, ale w Polsce zbiera się i robi się nalewkę z zielonego orzecha, natomiast na świecie robi się z czarnego orzecha. Z czarnego orzecha, który omówię razem z naszymi uczestnikami na grupie Moje dziewięćdziesiąt dni. Na trzecim miejscu było, był orzech, na czwartym kurki, kurki, kurki. Kurki, kurki, kurki. To, co już mówiłem Tobie dwa i pół roku temu, może nie dwa i pół roku, może i dwa i pół roku temu. Kurki, nasze kochane kurki. Zbieramy kureczki, wysuszamy w temperaturze do czterdziestu ośmiu stopni. Jak przekroczysz suszenie kurek powyżej pięćdziesięciu stopni, to właściwości wykańczające pasożyty wyparują z tych kurek. Kurka rzadko, praktycznie nigdy nie znajdziesz robala na kurce. Dlaczego? Dlatego, że jest tu specjalna substancja, której robaki nie lubią.
Dlatego jak zbierasz kurki, to w zasadzie nie trzeba ich oczyszczać z robali, nie trzeba przekrajać łodyżki, żeby sprawdzać, czy są robale. Czasami się trafi raz na tysiąc kurek, tak? W każdym bądź razie kurki, cudowne kurki. My mamy nasuszone. Co my później z tymi kurkami robimy? Albo dodajemy je do bigosu, albo, i co jest najlepszym sposobem, mielimy. Mielimy kureczki wysuszone już, mielimy w młynku, proszę bardzo, i spożywamy takie kurki w ten sposób, biorąc je pół łyżeczki do swojego szejka, pół łyżeczki dziennie i mamy dodatkową substancję na pozbycie się ewentualnych robali, które ewentualnie jeszcze z nas nie wyszły. Także kurki, mój faworyt. Kurka to jest mój faworyt. Uwielbiam kurkę pod kątem smaku, pod kątem tego, że dostarcza mi oprócz tych substancji, które wygonią robale, mnóstwo ciekawych składników, wiele minerałów, również witaminy, w tym witaminę D, dostarcza również mnóstwo białka, czyli aminokwasów. Naprawdę cudowne grzyby. Fajnie by było, jakbyś w tym roku nauczył się, nauczyła jadalnych grzybów, zbierania, e, przygotowywania sobie bez gotowania, bez pieczenia, bez smażenia. Twoje ciało będzie miało cudowne, naturalne, leśne białko. W każdym bądź razie kurki, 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 jak najlepiej. Następne to są różnego rodzaju syropy. I tutaj będzie syrop na przykład korzenny, który można przygotować. Olejek miętowy, olejek z goździków, olejek tymiankowy, z kolendry, gałki muszkatułowej, kopru włoskiego. Wszystko połączone razem z syropem klonowym i taka nalewka również będzie na oczyszczanie z pasożytów. Chrzan ma pewne właściwości oczyszczające z pasożytów. Hortensja, jałowiec, kardamon. Następne to będą pestki dyni, w tym olej z pestek z dyni. W tym olej z pestek dyni pewne pasożyty nie lubią e, e, substancji zawartych w pestkach. E, samo jedzenie pestek jest również fajne, ale olej, jak wydusisz na świeżo olej z pestek z dyni, jak siorbniesz tego oleju, to pasożyty będą po prostu uuu, uciekać po prostu z twojego organizmu, gdzie pieprz rośnie. A propos pieprzu, cudowna e, substancja, którą e, wytworzysz w swoim ciele, cudowne oczyszczanie to jest czosnek, jak również pieprz cayenne. W przypadku czosnku i pieprzu cayenne przygotowujesz się na dwa trzy dni rewolucji w brzuchu, no bo to są dwie bardzo silne substancje, które będą po prostu tam wymiatać wszystko tak jak trzeba i możesz się tego wszystkiego pozbyć. Co jest bardzo ważne, różne robale, różne sposoby. Nie ma jednego, oprócz tego, że przestajesz je karmić, ale tak naprawdę jeśli chcesz się ich pozbyć, nie ma jednego, nie ma jednego takiego, o, ten sposób zastosuję, to na pewno wszystkie robale wygonią, wy, wylecą z mojego organizmu. Jest kilka. Jeszcze jedną teorię potrzebuję wspomnieć, bo niektóre osoby, które rozumieją ten temat, mogą powiedzieć: Mariusz, dlaczego o tym nie powiedziałeś? Pasożyty to są również nasze emocje.
Nasze lub emocje innych. Pasożyty niekoniecznie tylko z pokarmu, bo jeśli dobrze się nad tym zastanowić, to pokarm to jest wibracja. Jeśli ktoś wysyła do ciebie, ma jakąś laleczkę voodoo i wkłada tam pineski, wkłada tam e, jakieś kolce w tą laleczkę, chce coś ci zrobić, e, jeśli nie jesteś na to odporny, jeśli nie jesteś na to zabezpieczony, jeśli nie masz odpowiedniej e, e, ochrony swojego organizmu, e, to, to również pasożyty mogą się dostać do twojego ciała, ponieważ pasożyt to jest zła wibracja. Jeśli patrzeć na to pod kątem wibracji, to również unikaj toksycznych ludzi, unikaj toksycznych myśli, unikaj toksycznego środowiska po to, żeby żyć w zdrowym ciele, w zdrowej duszy, czego Ci bardzo serdecznie życzę. W przyszłym tygodniu moje dziewięćdziesiąt dni to wyganiamy pasożyty, a ja z Tobą widzę się na następnym spotkaniu.